Kochani, znowu był zamach na mnie.
Słuchaj, to nie o to chodzi, że po OHP na to zejdziesz, <laughs> tylko ciebie zabije ona w wózku.
Kochani, samochód straży pożarnej mało mnie nie rozwalił.
Nie patrzy nawet, czy coś było z tyłu, czy nie.
Nie. Nie zwraca uwagi. A kochani, wybraliśmy się dzisiaj na taką wycieczkę z kochaniutką. Słoneczko, cieplutko, troszeczkę wiatr. I jak widzicie, mamy pułapkę.
Podjedziesz tu? O tu podjedziesz?
No, podjadę. Da się tamtędy przejechać? Kochaniutka poszła na zwiady
Tu, zrobię ci drogę.
i mówi, że zrobi mi drogę.
<laughs> Do góry nóżki? <laughs> Spadniesz! A jest, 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 jest. Jest. Yeah! Ok, się kręci. Dobra. Teraz do tyłu. No, no. I jeszcze raz do tyłu. Aha. Pięknie. Teraz sobie opuść nóżki. I kochaniutki się wydostał. Odkopał się już. Jedziemy dalej. O, ładnie, ładnie, ładnie. Dobrze, dobrze. Poszedł. O, pięknie, pięknie. Tylko tam, żebyś nie zjechał. <laughs> Do przodu. Trzymać?
No, trzymaj mnie za tyłek.
Trzymam!
Trzymaj za tyłek.
Trzymam do tyłek, jedziemy! Prosto na razie pojedź. O, jest. Dobra. Kochaniutki przejechał tą taką przeszkodę. O.
Ładnie mi było na ten. Kochaniutka, zobacz, jak woda płynie. Ale lada moment, lada moment, to wszystko ruszy.
A no, tak.
Na razie tylko brzoza pompuje soki, ale jak to ruszy, to woda zniknie momentalnie.
Jak ładnie.
Tak, kochani, spotykamy się znowu w lesie. A kochaniutka widzę w piasku ugrzęzła. Jedziemy ją wykopać ciągnikiem. Spotykamy się dzisiaj w lesie. Pogoda. No jak to pogoda? Słoneczko. Jak jest w zaciszu, w słońcu jest cieplutko. W cieniu troszeczkę ten chłód. Czuć taki mrozek, jakby takie chłodne powietrze jeszcze. Ta wiosna nie chce do końca przyjść. Kochaniutka, co, wykopać cię stamtąd? Już jadę, się wychoruję. Ale chłodek chłodkiem. Kilka dni żeśmy znowu przesiedzieli w domu, bo było za zimno.
Komu zimno, to zimno.
A, właśnie. Kochaniutka, weź no tu się przywitaj, tutaj się przywitaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kochaniutka. Chodź. Zatrzymam się, bo nie możesz dogonić. Tu, tu, tu się przywitaj, tu. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? O, tu. Tu się przywitaj.
Jestem. Halo, halo.
Jest i kochaniutka. Kochani, jest raz.
Jest.
Czuć już wiosnę.
A to może moje perfumy?
No.
<laughs>
Perfumy.
Perfumy. Dobra.
Dobra, kochani, jedźmy dalej, popatrzymy, poszukamy wiosny. Głęboko trzeba oddychać, trzeba łapać te powietrze, bo ono też jest fajne, takie czyste. Zresztą spójrzcie, w końcu widzimy niebieskie niebo.
Piękne niebieskie niebo.
O, niebieskie niebo, kochani, chmureczki delikatne. Korzystać, bo znowu jakieś ochłodzenie idzie jeszcze gorsze.
No.
A siedzenie w domu w czterech ścianach, no naprawdę, to jest takie kiszenie ogóra.
<laughs> Dołujące.
No ujące, kiedy można kisić ogóry, to kisić, ale nie cały czas. Jedźmy, kochani, dalej, jedźmy dalej, szukamy wiosny. Robimy takie spacerki takimi dróżkami. Tu w zasadzie samochody nie mogą wjeżdżać. To są takie dróżki tylko dla pracowników leśnych. Rowerem, wózkiem akumulatorowym można spokojnie tutaj wjechać. Latem wspaniałe miejsce na jagody, grzyby. Jedynie na co zwracać uwagę, kochani, no zwracać uwagę. Tutaj łosi jest dużo, na łosie nie lepiej im nie wchodzić w drogę. No i kleszcze, kochani, kleszcze, jest ich mnóstwo. Nie wiem, jak wy, myśmy z kochaniutką się zaszczepili. No fakt, że to nie chroni od wszystkich chorób odkleszczowych. No ale zawsze to coś. Odpowiednio się szykować latem, ubierać do lasu. Nie tylko latem, bo one jesienią, zimą też grasują. A kochaniutka już mnie dogoniła. A muszę pilnować, bo ja to takim pojazdem księżycowym, łazikiem, to Dobra, ja bym wiele dał, żebym ja mógł tutaj sobie piechotą chodzić. Wiele bym dał. Jak ktoś ma na zbyciu zdrowe nóżki, zdrowe płucka, to ja chętnie przygarnę. No fantastycznie, ten raz. Lubimy te dróżki, to my tutaj już setki razy żeśmy przymierzali. Przede wszystkim jest spokój, cisza.
O, jakie bagna tu.
Tak, to są te tereny typowe.
Oj, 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 nie
Tutaj łosie kochają te tereny.
wiem, czy tam przejedzie.
Nie, też nie wiem, wiesz, zobaczymy, bo tutaj żeśmy wózkiem nie jechali. Ale zobaczymy. Może być ciężko.
Może.
Może, kochani, zobaczymy, czy podołam, ale będę musiał się wyłączyć tutaj już. Dobra, bo tam trzeba będzie trochę się pogimnastykować.
No. Jaka cisza. Przed chwilą ptaki śpiewały. Co się stało? Zobaczyły ciebie?
Kochani, jak ptaki zobaczyły jastrzębia, prawdziwego, nie takiego jak tego z Narodowego Banku Polskiego, prawdziwego zamilkły.
No.
Zamilkły.
Siadamy, jedziemy, tak?
Oj, taki był czyściutki wózeczek.
No był czyściutki, ale jak jeździsz po błocie, czekaj, <laughs> zobaczymy.
Czekaj, muszę jakoś dojść.
Poczekaj. Chcę zobaczyć. <laughs> O, jakie umazane. Ej, błotniczki. I idę z tyłu zobaczyć, co tam się dzieje. O. <laughs> Ale będziesz miał mycie? <laughs> Mój rumek też nie inny, też ubłocony.
Czekaj. Słyszysz, jak coś tam śpiewa dla ciebie?
Tak.
Słyszysz to?
Jedziemy dalej?
No kochaniutka, jedziemy. Poczekaj, tam niech ten kurz troszeczkę opadnie, bo... Co zauważyliśmy, kochani? Zauważyliśmy, że jednak Polak to jest Polak. Kochani, nie zwracają kierowcy uwagi na kalikę na wózku.
Nie.
Dzisiaj mnie tak pochrapali z kałuży, obryzgali, kurzą, przyspieszają, wjeżdżają na plecy. Kochani, kochani, czego to u nas tak przykro jest czasami? No, No dobra. Mieliśmy szukać wiosny, na razie o kochaniutkiego zachrapali.
<laughs> Śmigus dyngus się zrobiły.
No, także ja mówię,
Błotny.
no dobra, dzisiaj okej, ale następnym razem zgłaszam, niech karają za to, to nie można tak robić. Jak jeden drugiemu taki, a tacy jesteśmy wielkoduszni, no oj, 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 jak przeżywamy teraz te wszystkie sytuacje na świecie. Oj, tacy wielkoduszni, a nagle zobaczcie kogoś na drodze specjalnie, chlap do dziury, kurka wodna.
<laughs> Trzeba było sobie taką, wiesz, wziąć coś na plecy dwukolorowe.
Nie, no osłabia mnie to, nie osłabia, ale dobra, co z wiosną? No, słabo.
Jest.
Jest, ale słabo. Słabo. Tam pytaliśmy co niektórych zwierzątek, zresztą zobaczycie na filmie, co nam odpowiedziały. To znaczy <laughs> nie Kozakiewicza, znak. Nie. Tak nam nie odpowiadały dzisiaj zwierzątka. Ale na razie musimy kilka dni poczekać do wiosny.
Nie narzekaj, jest fajnie ciepło.
Słuchaj, tobie nikt okularów błotem nie zabryzgał. Schowałaś się za mną.
No.
A ja ucierpiałem, no. Także powiem serdecznie, nie pozdrawiam tego kierowcę z tej Audiki. Serdecznie nie pozdrawiam. Przeszkoda. No a dzisiaj faktycznie po tych wiatrach to...
Po śniegach.
Tak, bo to ze śniegu, ale i wiatr, i śnieg.
Co, może cię utorować?
Utoruj mi, kochaniutka, muchy mi dokuczają już. O, jak kochaniutka walczy. I dziękował ci. I jedziemy dalej. Niuniuś. I tak bywa, kochani, o takich spotykamy przyjaciół po drodze. Gdzie ty jesteś, Niuniek? Chodź, Niuniuś.
Przywitał się i wystarczy, nie?
Tak, przywitał się, przyleciał ładnie. Niuniuś. <laughs> Kochani, jak widzicie, słonko już jest niziutko. Zresztą widać o tutaj, o, kochaniutki napierdziela szybkością światła. I tak, jak żeście widzieli, kochaniutki mało dzisiaj brakowało, dostałby w dziób od dużego samochodu.
<laughs> Nie tylko ty i ja.
No ja musiałem, dobrze, że ja się zatrzymałem, jeszcze wsteczny wrzuciłem, wiesz?
Ja też się zatrzymałam, bo mówię, no
On nie, on cofał tyłem, on nie widział w ogóle, nie zwracał na to uwagi. Cofał tyłem, wyjeżdża.
spieszył się gdzieś, bardzo się spieszył.
Tak, tak, tak.
A że dwie osoby by skasował, to już inna sprawa.
Nie, to już inna rzecz. Nawet nie wiem, czy on w ogóle nas, czy pojechał nieświadomy nawet, że tam z tyłu ktoś... Nie. Dobra, mniejsza o to, kochani, kończy się dzisiejszy dzień. Dla przypomnienia, <laughs> kochaniutki musi uważać, bo choroba to jest pikuś. To można w każdej chwili zginąć. Zginąć na drodze. My też ochrapanym, albo skontuzjowanym, kochani.
Albo zostać ochlapanym.
Uważajcie na siebie. Uważajcie na kochaniutkiego, jak gdzieś zobaczycie, bo no ja bym chciał jeszcze troszeczkę pozwiedzać tego świata. Kochani, do następnego. Trzymcie się zdrowo. Bye.
Bajo!